Cześć! Zróbmy sobie razem krem malinowy do tortu. Będą nam potrzebne trzy składniki. Mrożone maliny, mascarpone, galaretka. Maliny przesypujemy do garnczka i podgrzewamy sobie je na wolnym ogniu. Po podgrzaniu przemieszamy i dodajemy galaretkę. Możemy już wyłączyć nasz, nasze maliny, żeby nie zagotować tej mieszanki. Mieszamy sobie pierwszą i drugą galaretkę dokładnie, żeby nie było żadnych grudek. Po dosypaniu drugiej galaretki mieszamy dokładnie, tak jak mówię, żeby nic nam tam nie przywarło. Następnie chłodzimy naszą mieszankę. Po schłodzeniu dodajemy mascarpone. I znów dokładnie wszystko sobie mieszamy. Po wymieszaniu malin z mascarpone przekładamy to wszystko do lodówki na jakąś godzinkę. Następnie możemy już przekładać nasz tort. Tak wygląda ta konsystencja. Taki torcik zostawiamy jeszcze na parę godzin w lodówce. Dajcie znać, czy próbowałyście tego kremu i zaobserwuj mnie po więcej przepisów. Smacznego!